Witam Was, kochani, Andrzej i co dalej. Chciałem Wam pokazać bardzo ładny widoczek, którego nie zawsze zdaje się znaleźć na atrakcjach, jeśli wpiszecie Google, ale jest bardzo ładny widoczek. Oczywiście zbytki, że to po prostu krowa, ale dookoła mo- morze. Troszeczkę wieje, ale Kamil się tam gdzieś wydostał. Kamil, jak przeszłeś?
Tu obok przeszedłem.
A, obok tu dziura jest.
Prawdopodobnie ten dom,
Także
już się zaraz pokażę wam dom.
piękna chatka.
Proszę.
I tu mamy widok.
Teraz
Tak. I tu są takie resorty.
prawdopodobnie dom zamieszkały.
Troszeczkę wieje, bo jesteśmy na górze.
Dom zamieszkały.
Takie resorty.
To prawdopodobnie będzie do sprzedania. Albo do wynajęcia, nie wiem, na dłuższy okres być może.
Także
Na sprawę.
bardzo ładny widok. Oddalimy troszeczkę, żeby wam pokazać dalej. O,
Tam w oddali majaczy Negros.
Negros, wyspa. Kamilku, jak ci się tu podoba?
No piękny widok, wspaniały.
Nie?
No nawet w czołowych magazynach y, turystycznych nie zobaczysz czegoś takiego, myślę.
Wszystko praktycznie oklepane jest na jedno kopyto.
Tak, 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 coś pięknego.
Każdy ma zdjęcia z tego samego miejsca, nie?
Naprawdę. Warto przyjechać, pójść się. A na dole taki ciekawy resort.
I dookoła ta piękna zieleń, powiem wam, ślicznie.
Taki ciekawy resort.
No, domki tutaj sobie mieszkają. Weszliśmy im na posesję, ale, ale daliśmy radę.
Serio, o.
No i tu krowka, krówka też. Tutaj musimy wyjść.
No pięknie to wygląda.
Także zaprowadziłem Kamila w miejsce, gdzie po prostu nie to, że nie ma na mapie, ale nie jest oznaczone jako punkt widokowy, ale jest piękny. Przybliżymy wam troszeczkę. Tak. Także trzeba wyjść, nie? Weszliśmy na hama.
I tak.
Nie?
Także mówić, podoba Ci się, nie?
Tak, podoba mi się.
Fajnie, nie?
No, rewelacyjnie.
Później pojedziemy tam na te góry, ale to może po niedzieli już.
No.
E, pojedziemy tam na góry.
Fajnie, fajnie.
Też tego nie ma, można powiedzieć, jako atrakcję, ale pokażę Ci fajne miejsce. Co? Ta chatka?
Być może do sprzedania albo do wynajęcia, bo jest opuszczona.
Możliwe, że do wynajęcia.
I widzę, że tam jest, widzę, że tam rusztowanie i remont jakiś, ale jest to po prostu porzucone.
Nikt tu nie mieszka.
Ten remont, to wszystko, tu nikt nie mieszka.
Mm. No.
Może chatka jest do wynajęcia.
Bardzo dużo mieszkań właśnie jest opuszczonych, e, tylko czasami jest problem z właścicielem, bo do jednego domu jest dziesięć <laughs> czasem właścicieli, cała rodzina, także jeśli byliście zainteresowani kupnem domu czy coś, na początku sprawdzajcie papiery naprawdę właścicieli i tak dalej, bo zdarza się tak, że ktoś kupił, a później przyszli właściciele i po prostu stracone pieniądze, problemy i tak dalej. Dobrze, kochani, pozdrawiam serdecznie. Andrzej, co dalej? Zaprowadza jeszcze Kamila w jedno miejsce. Może, bo to w jedno, nie?
Tak, tu jest tyle ciekawych miejsc, że w jedno miejsce to by był o bardzo, bardzo dużo ciekawych rzeczy.
Niby mała wyspa, a jest du-, a dużo ma właśnie takich ciekawych rzeczy.
Tak, tak, tak.
No, pozdrawiamy.
I tam myślę, że prywatna plaża jest, bo prześwituje jasny piaseczek i z daleka.
Może najważniejsze, żeby nie kopali na schody przy plaży jak w Tajlandii.
Tak jest, tak jest.
<laughs> Żeby się zachować.
To jest najważniejsze.
Dobrze, pozdrawiam serdecznie i do zobaczyska.
Bye, bye.